Witam w kolejnym filmie przy moich małych, dorastających pająkach. Dzisiaj zajmiemy się psalmopoeus cambridgei. Jest to drugi pająk tego gatunku, który posiadam. Pierwszego kupiłem, drugiego dostałem w prezencie przy zakupie. Jak widzimy, on tu ładnie sobie pobudował, tam stópkę widać od spodu, ładnie ona wygląda. Gniazdo, ten pajączek jest już na L6. Jak widzimy, znacznie szybciej linieje niż wszystkie moje poeciloterie. No ale mniejsza z tym. Ten pajączek dostanie taką oto tubkę, a ta tubka była po jego poprzedniku. Torf mam nasypany, do niego mam trochę duży korek, więc będę musiał sobie to tu z lekka podkopać. Przód tu, więc wygrzebiemy sobie tutaj dość znaczną dziurę, że tak powiem, żeby po prostu ten korek tam nam przynajmniej mi się wcisnął. Nie chcę łamać tego korka, bo skrócić go trzeba za 2 cm. A jak widzimy, jest dość ładny, więc lepiej go o właśnie w ten sposób podkopać, włożyć. Obsypiemy torfem i pojemniczek będzie gotowy. Do tego pojemnika nie będę wkładał żadnych, że tak powiem, roślinek, no bo jest mniejszy niż te pozostałe. To można zauważyć, ale pająk też jest mniejszy, chociaż psalmopoeus cambridgei również dorasta jak większość poeciloterii do 7 cm DC, czyli długości ciała. Żyje też, samice też żyją do 20 lat, że tak powiem. W porównaniu do poeciloterii psalmopoeus cambridgei Ma słaby jad, również jest nadrzewnym, szybkim pająkiem i też lubi dobrze skakać. Zobaczymy, jak będzie przy tym wyciąganiu go, że tak powiem, z pudełeczka i zobaczymy, czy również będzie tak uciekał jak ten poprzedni pająk, którym był Poecilotheria regalis. Dobra, zbliżyłem sobie trochę kadr, że tak powiem, z tym pająkiem już nie trzeba aż tak mocno się bać, że tak powiem, że nam ugryzie nas. No to on ma bardzo słaby jad. Cyk. Widzimy, jest ładnie wyciągnięty. Miejmy nadzieję, że nie będzie nas chciał gryźć. Jak widzimy, nasz pajączek już jest ładnie ubarwiony. No, zejdź. Może nas dziabnąć, ale wcale nie musi, że tak powiem. Można powiedzieć, jest to podrostek Psalmopoeus cambridgei. Ile będzie miał długości ciała, to może nam się uda zobaczyć, ale nic nie obiecuję, że tak powiem. Tak na oko, jak widzimy, ma około 2,5 cm długości ciała, więc już na L6 nie jest tak duży, jak można powiedzieć, są poeciloterie. O, ładnie udało nam się wieczko zabrać i ja się zbliżam do pajączka i widzimy go, mam nadzieję, w przybliżeniu. Psalmopoeus cambridgei jest znacznie spokojniejszy niż Poecilotheria, które mam. No ten jest spokojniejszy, ten osobnik jest akurat spokojniejszy niż tego, co miałem ostatnio, bo no niestety tamten też, jak można zauważyć na wcześniejszych filmach, lubiał biegać. Cechą charakterystyczną i bardzo ładną, chyba raczej wszystkich psalmopoeusów, są właśnie ich ładne, że tak powiem, o, no dochwaliłem, może nie ucieknie daleko, jest tutaj, no ale niestety szwędaczka mu się włączyła. O, już zaczyna biegać. A może będzie, no i oswoił się z korkiem, jak widzimy, i Jest to pająk dość szybki. Nie chcę tu chyba niestety, ale koniec nagrywania, że tak powiem. Dobra. Musimy go znowu wybiegać, że tak powiem. I może uda nam się go jeszcze nagrać z bliska. Za wcześnie go, widzę, pochwaliłem i powiedziałem, że jest mniej biegającym pająkiem niż jego poprzednich. No ale jak widzimy, nie wyszło nam to i niestety muszę go łapać, ale to przyznać, że już nie biega. Daleko nie uciekł. Tada, widzimy, ptasznik jest. Płci raczej tu nie rozpoznam, chyba że... Wow. Dobra, nie obracam tym pająkiem, bo jak widzimy, przed chwilą był w pudełku, teraz już jest na pudełku, ale to przynajmniej dzięki temu, że wylądował nam na pudełku, może uda nam się jeszcze coś go zbliżyć, że tak powiem. Jak widzimy, są właśnie te jego ładne pantofelki. Zobaczymy, czy damy się jeszcze, o, ładnie zbliżyć. Jak widzimy, no ale pudełko nam, no niestety, ostrość się zgubiła. No to nic. Karapaks, jak widzimy, ładny, zielonkawy, oliwkowy kolor. I ornament jest na odwłoku, ale to może uda nam się nagrać. Nie chcę go za bardzo obracać. Ładnie się ustawił. Można by było zmierzyć jego całkowitą długość z odnóżami, no ale że tak powiem, nie chcę za bardzo manewrować. I jak widzimy, jest na odwłoczku jako taki, że tak powiem, ornamencik. Pudełko jest białe i nie za bardzo nam widać to, no ale mniejsza z tym, że tak powiem. Widzimy psalmopoeus cambridgei już można powiedzieć, że na L6 jest niemal wybarwiony jak dorosły osobnik, prawie którego posiadam.
Tą samicę, którą mam, to jest właśnie w terrarium. Mieliśmy ją okazję oglądać. Zobaczymy, co to będzie za płeć pająka. No myślę, że ze dwie wylinki jeszcze i będę mógł określić płeć z wylinki, a z podwozia no to tak ciężko. Dobra, pakuję pająka do pudełka i zobaczymy go jeszcze w nowym domku. Ten domek nie jest zbyt duży, więc nie wystarczy mu na za wiele, ale zobaczymy, czy będzie on współpracował ze mną i ładnie wejdzie do pudełka, czy raczej nie za bardzo. Dobra, mniej więcej można powiedzieć, że mamy ustawione. O, jak widzimy, pajączek jest najedzony. Aha, tak go nie wrzucimy niestety, bo on zejdzie, na pewno nie zejdzie nam. Zobaczmy. Ten pająk jest skoczny. Fajnie byłoby, jakby wskoczył, ale o, jak widzimy, poczłapał sobie spokojnie. Tara. I nasz psalmopoeus cambridgei już jest w nowym domku, że tak powiem. Możemy sobie go tu jeszcze trochę od spodu oglądnąć i zbliżyć na jego narządy rozrodcze, ale no niestety jest chyba jeszcze za mały, żeby od tak z podwozia sobie go wyseksować, więc damy mu czas jeszcze, niech sobie podrośnie i zobaczymy, co to będzie w przyszłości. To na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. W następnym odcinku będzie najprawdopodobniej Poecilotheria Miranda, która wyliniała właśnie na L5, więc już niestety, ale jej domek, czyli Matchbox jest za mały. Poczekam na chwilę, aż trochę stwardnieje i będę ją stamtąd przeprowadzał. A więc tyle i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym filmie.